Kapela Pieczarki, pozdrawiam Was, uwielbiam Was, kochamy Was, jesteśmy od samego początku z Wami. Zawsze graliśmy na przystanku od tego samego początku. Teraz jest gromy na koniec po 15 rokach. Jest przepięknie, kochani, kochamy Was, sakramencko, hej!
Dzień dobry, witamy Was tutaj z finału WOŚP, 22 finału WOŚP-u. Co jeszcze? W ogóle grupa garderoby, najlepsza grupa woodstockowa. Pozdrawiam mamusię, wszyscy mamo, jestem tu! W ogóle co jeszcze mam powiedzieć? Teraz Ines.
Bardzo zestresowany nasz kolega jest widać, na co dzień jest bardziej wyluzowany.
Tak, dokładnie.
Ja akurat jestem z Gorzowa z chłopakiem, który właśnie gdzieś uciekł. Na chwilę obecną mamy troszeczkę przerwy. To jest moja druga platoniczna miłość. Tak?
O, tak.
Będzie to widać w internecie. No i mamy nadzieję, że w tym roku również finał zaowocuje w jeszcze większe gabaryty finansowe i że po prostu się uda, nie?
Jeszcze większe pieniądze.
Jak się nazywasz?
Maisia.
A zaśpiewasz coś do kamery? Tak jak w Domkciu? No dawaj.
Pomachaj, pozdrów, pozdrawiam wszystkich.
I daj buziaczka.
Pozdrawiam wszystkich.
Dawaj.
Chcę pozdrowić Trójmiasto i Lębork, moje miasto rodzinne.
Pozdrawiamy wszystkich.
Wszystkich.
Mamę, tatę. Tak.
Całą rodzinę.
No. Koleżanki.
Tak, Za rok.
bardzo. Jesteśmy codziennie, co roku.
Tak, Co roku.
Cześć, siemaneczko, pozdrawiamy wszystkich ludzi, którzy mają fajne serduszka i robią coś dla innych, tak jak wy robicie, my robimy, wszyscy robią. Buziaczki, papatki, całuski i ten. Heja, siema.
Greetings from the American Heart Association. On behalf of the American Heart Association, we'd like to thank you for your efforts and recognize all of the good hard work that you're doing here in Poland to save more lives.
Pozdrawiamy wszystkich uczestników dzisiejszego finału, szczególnie Jurka. Po raz kolejny gramy, jesteśmy z Ostrołęki, z firmy StoraEnso, gdzie robimy skarbonki corocznie.
Chciałem pozdrowić mamę i tatę, no i całą moją rodzinę generalnie chciałem pozdrowić. No i tą kobietę też chciałem pozdrowić, prawda? Także dziękuję, działamy, działamy.
Mamo, pozdrawiam Cię z studia Telewizji Polskiej i bardzo mocno Cię kocham.